Proszę o wyłączenie telefonów komórkowych. Witamy. A teraz poznajcie naszych bohaterów. Oto Chris, dawniej Krzysztof. Łowi głowy do dużych firm z udziałem kapitału zagranicznego. Bezkomprom- bezkompromisowy i konkretny. Nigdy nie wypuszcza z rąk upatrzonej ofiary. Najbardziej kręci go praca i seks. A jeszcze bardziej seks w pracy. Jego wymarzona kobieta to szefowa. Najlepiej szefowa zarządu. Największy sukces erotyczny? Szefowa działu z perspektywą awansu. A to Art. Dawniej Artur. Pracuje w handlu nieruchomościami. Twardziel, pozuje na romantyka. Kobiety zdobywa opowieściami o prowincjonalnym pochodzeniu i marzeniach o chatce pokrytej strzechą. Jego ideał kobiety to harfiarka w wianuszku ze świeżych margaretek. Przynajmniej tak twierdzi. Naprawdę najbardziej podnieca go Porsche dziewięćset jedenaście Carrera Cabrio w kolorze krwistej czerwieni. Alex. Dawniej Olek. Przedstawiciel handlowy. Nie myli z akwizytorem. Romantyk. Pozuje na twardziela. Dużo podróżuje. Przesądny, ale bez przesady. Zakochuje się łatwo, lecz jego uczucie zwykle nie trwa dłużej niż lot na trasie międzykontynentalnej. Lubi też szybkie numery podczas dużych transakcji handlowych. Działa według zasady: życie zawsze do przodu, seks zawsze od tyłu. Ideał kobiety, dyrektorka banku. Życiowe credo: sprzedać i kupić można wszystko, nawet łysinę. I jeszcze Mateo. Dawniej Mateusz. Niedoszły artysta, postkonceptualista. Zaraz po studiach wsławił się rzeźbą z trzech tysięcy papierowych stożków ustawionych na ruchliwym skrzyżowaniu Warszawy. Był to jednak jego ostatni kontakt z prawdziwą sztuką. Obecnie, tylko dla pieniędzy, pracuje w reklamie. Szpaner z poczuciem wyższości. Jego dewiza życiowa to nie ciuch zdobi człowieka, ale dobra metka.
Chętnie nosi ubrania projektantów hiszpańskich i włoskich, na przykład Adolfo Domingueza lub Massimo Dutti. Nie ma też nic przeciwko chłodnej elegancji spod znaku Armaniego. Muzyki słucha tylko na sprzęcie marki Bang on Olufsen. Przynajmniej tak twierdzi. Gustuje w chudych brunetkach o cmentarnej urodzie. Nie stroni jednak również od brunetów. Ulubiony rodzaj gry wstępnej – czytanie na głos sonetów Szekspira w wydaniu dwujęzycznym. Akt pierwszy. Gra miłosna.
Czekaj, czekaj, to mówisz, że ile razy? Wiesz co, no nie wiem. Dwa. Albo trzy. Chociaż, kurczę, może cztery, wiesz? Tak, przypomniałem sobie. Cztery razy.
No to trzy czy cztery?
No. Nie wiem, trzy. Albo cztery. Chociaż... Nie no, słuchajcie, ta na zarządzie to już nie była ona.
Ale kto?
No, nasza nowa dyrektorka kreatywna. Od razu szepnęła mi, że muszę się sformatować.
Oczywiście ty jej w tym pomożesz.
No a co miałem zrobić?
Masz przerób co najmniej jak chińska fabryka podkoszulek, naprawdę.
No słuchaj, no co ja na to poradzę, że, że każda na mnie leci?
Jasne.
No słuchaj, no wystarczy, że spojrzę. A już na mnie leci. No. Chodzimy do pubu ostatnio. Zamawiam niedbałym tonem Mosquito Killer, please. A barmanka co? A barmanka na mnie leci, no. Albo nie wiem, w knajpie ostatnio zamawiam filet z kurczaka, zestaw surówek, wiesz, barmanka podchodzi, trzyma to na tacy. Ja tak patrzę na nią. No i co? No i leci na mnie, panowie, leci na mnie normalnie. Na poczcie to byłem sam zdziwiony. Wypisuję jakiś tam kwitek, słuchajcie. No, no to jakieś gówno, niepolecony czy coś tam. Patrzę, a laska w okienku normalnie tak na mnie leci, że boję się polizać znaczek. No poważnie. Ale już widzę.
No dobra, dobra, ale dobra, ale co z tą dyrektorką, no?
Z jaką dyrektorką? No? Kreatywną. No jaką?
Kreatywną!
No proszę cię. No chyba nie jarzę.
Wtorek, na zarządzie.
A! No, no, teraz jarzę, słuchajcie.
Miała czarne, koronkowe stringi, a Zuza w ogóle nie nosi majtek.
Dobra, ale w końcu ile? Trzy czy cztery?
Trzy. Raz. Trzy minutówka przed biznes lunchem w klozecie w poniedziałek.
Mhm.
A drugi raz w trakcie biznes lunchu.
Mhm.
Mm, a trzeci raz.
Jak cię znam, to trzeci raz też w poniedziałek.
No, po biznes lunchu.
Sorry, sorry,
Sorry, sorry, sorry, przepraszam. Miałem wyłączyć to, jak mnie spotykałem.
Tak? Tak, oczywiście, wie pan, dzisiaj ma pan y, ostatnią szansę nabycia tego apartamentu. Osiedle Niwiańska Oaza.
Co? Cicho. Oaza.
Jasne, jasne. Proszę pana, full standard, trzymierzne windy, miniaturowe ogródki japońskie na dachu. Okej. Rozumiem. Eee, kicha. Yy, dobra, o czym gadaliśmy?
O laskach.
A, no właśnie, stary, ale tak naprawdę to o co tyle hałasu?
No, słuchajcie, o to, że on, to znaczy Zuza, podchodzi ostatnio do mnie i mówi: Chris, co z nami będzie?
Nie mów.
No poważnie, no stary, no posunąłem ją może trzy razy? No na pewno nie więcej, no. A ona, no właśnie, ona mi, a ona mi taki tekst, stary, no totalny obciach.
I to w jeden dzień. To się liczy za raz.
Nie no, bo to są, słuchajcie, to jest jakiś inny gatunek, to są inne procesory zupełnie.
Chris, w takim tempie to cię jeszcze przed ołtarz zawlecze.
Oho.
Na stałe, stary, powiedziałem raz i będę powtarzał.
Nie no, tylko krótkotrwałe związki.
Nigdy.
Zero zobowiązań.
Nie.
Ewentualnie, ewentualnie krótkie związki strategiczne.
Co jest? Ej, no co on ma jakiś obrót w interesie dobry?
Tak? Ma. To znowu pan.
Ej, czuła się. A żartowałem.
A,
To tylko brzuch.
Oczywiście.
Nie?
Nie no, proszę pana, ja dzisiaj nie pracuję, yy, ale możemy się spotkać. Tak, o dwudziestej, oczywiście, o dwudziestej w agencji. Oczywiście, że będę. Teraz nie chcę zaproszę.
dobra, Mateo.
Czekaj, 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 czekaj. S M S. Może to ten jeden z wielu, słuchajcie. No a jak? Wyślij S M S-a, a zgarniesz nagrodę.
O tak, ale do mnie to nigdy takie nie przyjdzie, sorry.
Słuchajcie, a do mnie przychodzą zawsze, wysyłam czasami i nigdy nie wygrywam, no ale... Dobra, jak już się spotkaliśmy, wyślę, wysyłam.
No, pokaż, pokaż.
<laughs> Wygrałem, stary!
No nie, nie wierzę.
No nie wiem tego... Czekaj, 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 czekaj.
No fajnie, paczka pampersów.
Stary, to jest zły znak, naprawdę.
Weź, weź, lepiej odpukaj.
Zły znak.
Tak, a pokaż mi, gdzie ja teraz tutaj drewno znajdę.
Zawsze możesz puknąć Aleksa.
Padaj.
Lepiej nie.
Dobra, ja wam teraz coś powiem.
No.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Sorry.
No nie wierzę. Gadamy przez telefon czy przez telefon?
Tak? A, to pan. Witam. Nie, nie, proszę pana. Nie wszystko można sprzedać. Nie wszystko. No, ale ja mogę panu sprzedać wszystko.
Najlepiej siebie. Odwal się!
Wszystko jedno co. Żonę, dziecko, nerkę. A klient najboss.
Zawsze to samo.
Tak, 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 jasne, że odzwonię. Pewnie. A zawsze to samo. Taniec godowy klienta z agentem.
No
Ale o czym to gadaliśmy?
O laskach, no.
A, o laskach. Mateo.
O czym możemy gadać?